Dzień dobry. Czas na dziewiąte wydanie prasówki LiveKid, które prowadzą dla Państwa Maria Krukar A będzie to wydanie dość wyjątkowe, ponieważ na dzisiaj przygotowaliśmy naprawdę coś specjalnego.
I Izabela Witek.
Ale żeby dowiedzieć się co, chociaż myślę, że część z Was może już mniej więcej kojarzyć, o co chodzi, trzeba będzie poczekać do końca naszej prasówki. Więc zanim to się stanie, no to oczywiście przychodzimy z pewną dawką edukacyjnych informacji. A zaczynamy dzisiaj od rekrutacji, ponieważ zbliżają się terminy rekrutacji na sezon 2020-2021. Znaleźliśmy na portalu edziecko.pl kryteria, które sprzyjają rekrutacji wtedy, kiedy na jedno wolne miejsce jest za dużo kandydatów z osób na terytorium danej gminy, które są jakby zobligowane do chodzenia do danego przedszkola publicznego. I jeżeli właśnie występuje taka sytuacja, to zachodzą pewne kryteria, które dają kandydatom pierwszeństwo w wyborze do przedszkola. I są to wielodzietność rodziny kandydata, niepełnosprawność kandydata, jednego z rodziców kandydata lub obojga rodziców, niepełnosprawność również rodzeństwa, samotne wychowywanie w rodzinie lub objęcie pieczą zastępczą. W artykule warto też zwrócić uwagę na poszczególne miasta, ponieważ tam jest dokładnie wypisane, kiedy startuje rekrutacja w największych miastach w Polsce i jak dokładnie będzie ona przebiegać. Także zapraszamy do źródeł.
Kolejny artykuł dotyczy dzieci wysoko wrażliwych. Są to takie dzieci, które czują bardziej, czasami mocniej, głębiej, subtelniej albo z większą uważnością. W artykule mamy poruszone takie 4 punkty i pierwszy punkt to głębokie przetwarzanie, które w codziennym życiu przejawia się w pytaniach zadawanych właśnie przez dziecko po to, żeby móc coś bardziej zapamiętać, później wykorzystać jakieś bardziej skomplikowane na przykład słowa, które są po raz pierwszy zasłyszane. I te dzieci zbierają te dane po to, żeby w jakiś sposób obserwować i zbierać informacje. Później jest łatwość ulegania przestymulowaniu. I tutaj przestymulowanie u dzieci wysoko wrażliwych nie dotyczy wyłącznie bodźców sensorycznych, dlatego musimy o tym pamiętać. Reaktywność emocjonalna i empatia. Dzieci wysoko wrażliwe gromadzą, analizują również wszystkie takie informacje, które dotyczą naszego na przykład tonu głosu, jakiś perfum, bardzo odczują właśnie zmianę perfum, które może zmienić mama.
Pewnie najdrobniejsze rzeczy są w stanie je jakoś wyprowadzić z równowagi.
Dokładnie.
I też wyczulenie na subtelność, które po części dotyczy tego, co wpływa na nasze zmysły, ale również tego, co myślimy i odczuwamy. Także musimy zwracać uwagę na to, jak się zachowujemy przy takich dzieciach, po to, żeby w jakiś sposób nie rozdrażnić. Po prostu musimy być bardziej uważni.
I wiedzieć, czego unikać. Czas na kącik kultury, a dzisiaj w kąciku kultury książka wydawnictwa Zakamarki. Przepiękna książka, przepięknie zilustrowana przez szwedzką autorkę Emmę Adbåge. I no sama widzisz, Maria, książka dość dużego formatu, ale nada się na pewno dla dzieci w wieku przedszkolnym, ponieważ tekstu jest zdecydowanie mniej niż w pozycjach, które ostatnio prezentowaliśmy, a które się jeszcze dzisiaj pojawią.
Tak, jest dużo bardziej kolorowa też. Mhm.
Tak, jest dużo bardziej kolorowa, rysunki są nie dość, że ładne, to jeszcze do tego takie trochę humorystyczne, bo kilka takich drobnych żarcików można się w nich doszukać.
Mhm. Dość niestandardowe.
Tak, książka opowiada o dzieciach, które znajdują koło przedszkola tytułowy dołek. No i świetnie się w tym dołku bawią, bo tam są kamienie, tam są gałązki, tam jest dużo różnych rzeczy, ale zdania co do dołka są podzielone, bo dorośli no nie do końca tak samo postrzegają to miejsce. Postrzegają jako miejsce pełne niebezpieczeństw. Więc zasypują ten dołek. Dzieci oczywiście znajdują na to kolejne, nowe, własne rozwiązanie, bardzo kreatywne, nie będziemy może podpowiadać do końca jakie. Tak czy inaczej, książka jest z jednej strony takim wyobrażeniem siły kreatywności dzieci, które są w stanie z każdej sytuacji wyciągnąć naprawdę fajną zabawę, a z drugiej strony jest też cenną lekcją dla rodziców, że czasem dzieci wcale nie potrzebują tych najdroższych zabawek, tych na baterie, takie z najwyższej półki, tylko są w stanie się świetnie bawić za pomocą zwykłego patyka na podwórku. Także polecam zarówno dorosłym, jak i dzieciom. Myślę, że oboje dobrze będą się bawić przy lekturze.
Kolejna książka do poczytania na przykład przed snem.
Tak. Chociaż nie wiem, bo może trochę rozbudzić dziecięcą wyobraźnię.
Tak, to też fakt. Teraz obalamy kolejny mit. Katar nieleczony trwa 7 dni, leczony tydzień. To jest taki mit, który gdzieś tam właśnie obraca się wśród rodziców. Wiadomo, że jest to mit ze względu na to, że jeśli leczymy katar, to trwa on na pewno dużo, dużo krócej i też nie przewraca się na przykład na innego rodzaju infekcje, na przykład zapalenie spojówek, także trzeba zwracać na pewno na to uwagę.
Mhm.
Bez względu na to, czy leczymy katar, czy nie, trwa on tak samo długo, ale ten leczony, wiadomo, troszeczkę krócej. No i też właśnie, tak jak tutaj mówiłam, nie zagraża zdrowiu.
Katar nie jest poważną dolegliwością i nie grozi powikłaniami. Jest to kolejny mit. Także odsyłam oczywiście też do artykułu, gdzie jest więcej informacji na ten temat. Dane mity są też rozbudowane i możemy tam doczytać, które leki warto stosować.
To co, na dzisiaj to wszystko?
No, nie do końca.
Nie do końca. Nie do końca, bo myślę, że czas na informację, na którą chyba wszyscy najbardziej czekają, czyli konkurs. Konkurs pod tytułem Logo LiveKid malowane Twoją wyobraźnią. Jak myślisz, Maria, o co chodzi?
No, może dowiedziałam się czegoś więcej?
Jeżeli jesteście wychowawcą, opiekunem lub dyrektorem grupy żłobkowej lub przedszkolnej, możecie zgłosić się do konkursu. Wystarczy w sposób kreatywny przerobić lub, nie wiem, zaprojektować nawet na nowo logo LiveKid za pomocą dowolnej techniki plastycznej w dowolnym formacie, jak tylko Wam się podoba. To logo, zwycięska praca, trafi później jako projekt na torby, które są jedną z nagród, bo myślę, że jest to rzecz, która interesuje wszystkich najbardziej, czyli co jest do wygrania. Będzie to właśnie zestaw takich toreb z bardzo nietypowym projektem, myślę, że niedostępnych na pewno nigdzie indziej, oraz zestaw książek, które mogliście już widzieć w poprzednich wydaniach prasówki od wydawnictwa Wilga, czyli Mopsik, który chciał zostać jednorożcem, Ja Kosmo i Klub Odkrywców Niedźwiedź Polarny.
Tak, dokładnie. Były one omawiane w poprzednich prasówkach, więc też tam odsyłamy.
Tak jest. Będziemy oceniać na pewno kreatywność wykonanej pracy, również jej staranność. No i co? Czekamy na zgłoszenia.
Tak,
A te
pracę możemy wysyłać na maila, który jest podany w opisie. W mailu bardzo prosimy o zawarcie imienia i nazwiska wychowawcy reprezentującego daną grupę, nazwę placówki, nazwę grupy i taki króciutki opis pomysłu, wykonania danego logo.
Zgłoszenia można nadsyłać od tego poniedziałku, natomiast konkurs potrwa do 18 marca. Wyniki ogłosimy również my na żywo w prasówce 20 marca. Wszelkie szczegóły, tak jak Maria mówiła, można znaleźć w regulaminie lub po prostu nas zapytać. Także zachęcamy do udziału, my się nie możemy doczekać, aż zobaczymy Wasze prace.
Oczywiście odsyłam też do naszego Facebooka, tam można się dowiedzieć więcej. No i jak widzicie, warto nas obserwować.
Tak jest, o konkursie też jeszcze na pewno będziemy na naszym Facebooku wspominać, także zapraszamy. No i tym razem to już chyba <laughs> wszystko. Czekamy na Wasze prace i widzimy się za tydzień w prasówce LiveKid.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!